Króla wznoszą się znamiona, tajemnica krzyża na nim życie śmiercią kona, lecz z tej śmierci życie tryska.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Wołamy do Ducha Świętego. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości,
nadzieja zagości,
niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Moi kochani, usiądźcie wygodnie na swoich miejscach. Idziemy na nasze rozważanie pasyjne. Trzymamy się jeszcze tekstów 24 godziny męki naszego Pana Jezusa, bo dziś jest Wielki Czwartek, a wszystko się tak zbiega w rozważaniach, że jesteśmy w naszym wieczerniku, moi drodzy, ze Zbawicielem. Przeżywamy to wielkie wydarzenie ustanowienia Eucharystii. Wczoraj byliśmy świadkami u Marii Valtorty dramatu zdrady Józefa. Pan Jezus publicznie powiedział, jeden tylko z apostołów potrafił wyłapać ten dramat, święty Jan Ewangelista. Piotr był nieświadomy i teraz jesteśmy przy tym wszystkim, jak Pan Jezus ma teraz piękną mowę arcykapłana do uczniów, omawia teraz cud. I moi drodzy, wielkiego wydarzenia miłości, jaką było ustanowienie Eucharystii. Ale teraz nie możecie iść tam, gdzie ja idę. I piękne laudacje Pan Jezus mówi o Matce Bożej wczoraj.
Kończyłem wczoraj, Pan Jezus mówił, że Matka Boża jest najświętszym świadectwem tego, co Bóg potrafi uczynić. Ale aby być pewnym, że w was jest zdolność pójścia, dojścia do mnie i abyście zapomnieli o cierpieniu, żałoby rodziny z naszym Jezusem, daję wam przykazanie nowe. Jest to po to, abyście się miłowali, byście miłowali jeden drugich. Tak jak ja was umiłowałem, tak wzajemnie wy się miłujcie. Po tym rozpozna się, że jesteście moimi uczniami. Dziś pytalibyśmy się Pana Jezusa słowami kolędy, a dzisiaj czemu wśród ludzi? A dzisiaj czemu wśród katolików? A dzisiaj czemu wśród kapłanów tak wiele nienawiści, zawiści, zazdrości? Po czym biedni ludzie mają rozpoznać, Panie, że myśmy są uczniami Twoimi? Gdy jakiś ojciec ma wiele dzieci, to po czym się poznaje, że są z nimi? Że z nimi są. Nie tyle po wyglądzie fizycznym, bo są ludzie, którzy we wszystkim są podobni do człowieka, z którym nie mają żadnego powiązania przez krew, ani przez narodowość, ale po wspólnej miłości w rodzinie. Ojca do ojca i do siebie nawzajem. Nawet gdy ojciec umrze, nie rozpada się rodzina, bo krew jest jedna i jest tym, co pochodzi z nasienia ojca i tworzy więzy, których nawet śmierć nie rozwiązuje, bo mocniejsza od śmierci jest miłość. Otóż jeśli będziecie się miłować, także wtedy, gdy was opuszczę, wszyscy rozpoznają, że jesteście moimi dziećmi, a przez to moimi uczniami wobec siebie, braćmi, którzy mieli jednego ojca. Dziś za dobrą monetę uchodzi w towarzystwie czy w kręgu przyjaciół, kiedy kapłan o kapłanie mówi źle. Nieprawdopodobne. Wszelkie savoir-vivre zostało zniszczone, nie mówiąc już o wymogu miłości.
Otóż jeśli będziecie się miłować, także wtedy, gdy was opuszczę, wszyscy rozpoznają, że jesteście moimi dziećmi, a przez to moimi uczniami, wobec siebie braćmi, którzy mieli jednego Ojca. Panie Jezu, ale dokąd idziesz? Pyta Piotr. Teraz na razie jesteś pewien, lecz to dlatego, że masz mnie jeszcze. Masz Boga z sobą. Już niebawem Bóg wcielony zostanie ujęty i nie będziecie go mieć. A szatan uczyni was ociężałymi, twoja pewność jest jednym z podstępów, Piotrze, szatana. Balastem dla stania się ociężałym, potem przerazi was. Będzie wam wmawiał, Bóg nie istnieje, ja nie istnieję. A jednak chociaż otępiali przez strach, jeszcze będziecie myśleć i zrozumiecie, że gdy szatan jest panem chwili, umiera dobro i działa zło, bo duch jest powalony, a triumfuje ludzka natura. Wtedy będziecie jako wojownicy pozbawieni przywódcy, ścigani przed nieprzyjaciela. W przerażeniu pokonanych pochylicie kark przed zwycięzcą i żeby was nie zabito, wyprzecie się upadłego bohatera. Co dopiero będzie z nami kapłanami, kiedy przyjdzie prześladowanie, jakiego nie było jeszcze w historii Kościoła, gdzie kapłani młodzi masowo będą opuszczali szeregi kapłańskie, bojąc się o swoje życie. Ilu z nas jeszcze wyprze się upadłego bohatera?
O tym jest Mateusz 26, święty Marek 14, Ewangelia Łukasza 22, święty Jan 13. Teraz już wchodzimy w 14 rozdział świętego Jana Ewangelisty 1:14. Ale proszę was, niech się nie trwoży wasze serce. Wierzcie w Boga i wierzcie też we mnie. Pomimo wszystkich pozorów wierzcie we mnie. Niech wierzy w moje miłosierdzie i miłosierdzie Ojca ten, kto pozostaje, oraz ten, kto ucieka. Ten, kto milczy, oraz ten, kto otworzy usta, aby powiedzieć: nie znam go. Tak samo wierzcie w moje przebaczenie. To jest kluczowe, są kluczowe myśli, jeśli idzie o naszą przyszłość. Mamy wierzyć w Boże miłosierdzie i w Boże przebaczenie. Czego wykonać manewr? Wrócę i pójdę do Ojca i powiem Mu. Wierzcie, że jakiekolwiek byłyby w przyszłości wasze czyny w dobru i w mojej nauce, a w moim Kościele, one dadzą wam takie samo miejsce w niebie. Tylko się podnośmy. Tylko idźmy i zdążajmy do Zbawiciela. <clears throat> W domu Ojca jest wiele mieszkań. Gdyby tak nie było, powiedziałbym wam, idę bowiem przed wami, aby wam przygotować miejsce. Czyż nie postępują tak dobrzy ojcowie, którzy mają przenieść gdzie indziej swe małe dzieci? Idą wcześniej, przygotowują dom, meble, zapasy, a potem wracają wziąć swe najdroższe dzieci. Tak robią z miłości, aby małym niczego nie brakowało i aby nie doznały niewygody w nowym miejscu. Tak samo i ja postępuję. Z takiego samego motywu teraz odchodzę, Ale kiedy przygotuję każdemu miejsce w Jeruzalem niebieskim, przyjdę powtórnie i wezmę was z sobą, byście byli ze mną tam, gdzie ja jestem i gdzie nie będzie ani śmierci, ani żałoby, ani łez, ani krzyku, ani pragnienia, ani bólu, ani ciemności, ani ognia, lecz tylko światło, pokój, szczęście i śpiew. O śpiew niebios najwyższych. Gdy 12 wybranych będzie na swoich tronach z 12 patriarchami pokoleń Izraela, w żarze płomienia miłości duchowej zaśpiewają, stojąc nad morzem szczęśliwości, odwieczny kantyk, który brzmi w harmonii odwiecznym Alleluja anielskiego zastępu. Chcę, byście i wy byli tam, gdzie ja będę. Ale wy wiecie, dokąd idę i znacie drogę. Imię moje to Zbawiciel. Zbawiam tego, kto ma dobrą wolę, żeby się zbawić. Jestem tym, który daje życie, prawdę i czystość. Kto mnie szuka, znajduje mnie. Panie, pyta się Filip, pokaż nam Ojca, a będziemy do nich podobni. Kolejny fragment 14 rozdziału Ewangelii Jana 15:20. Od tak dawna jestem z wami, a ty, Filipie, jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi Ojca mojego. Jakże więc możesz mówić, pokaż nam Ojca? Nie udaje ci się uwierzyć, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Słów, które mówię do was, nie wypowiadam od siebie. Ale Ojciec, który przebywa we mnie, dokonuje wszystkich dzieł, wszystkich moich czynów. Czy nie wierzycie, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Cóż wam mam powiedzieć, aby skłonić was do wiary? Jeśli nie wierzycie w słowa, wierzcie przynajmniej w czyny. Powiadam wam, a mówię to wam zgodnie z prawdą. Kto wierzy we mnie, dokona czynów, jakich ja dokonuję.
Dzieci, jak jeszcze Bóg musi wzmocnić naszą wiarę, byśmy potrafili <clears throat> tego wszystkiego dokonać. Kto wierzy we mnie, dokona czynów, jaki ja dokonuję, jeszcze większych dokona. Bo ja idę do Ojca. I wszystko, co poprosicie Ojca w moje imię, spełnię, aby Ojciec był umiłowany w swoim Synu. I spełnię, kiedy poprosicie mnie w moje imię. Stąd też w każdym egzorcyzmie bardzo ważne słowa. W imię Jezusa Chrystusa rozkazuję Ci, wyjdź z tego człowieka. W imię moje, w tym, czym rzeczywiście jest, znam ja sam. Znaje Ojciec, który mnie zrodził, i Duch, który pochodzi od naszej miłości. A przez to imię wszystko jest możliwe. Kto myśli o moim imieniu z miłością, ten mnie kocha i otrzymuje. Nie wystarczy mnie tylko tak kochać. Trzeba zachować moje przykazania, aby mieć prawdziwą miłość. Jest bardzo istotny klucz, bo często mówi się, wierz i śpiewaj Jezus i będziesz wysłuchany. Gdzie są moje przykazania? W naszych orędziach o małżeństwach rozbitych Pan Jezus mówi prosto. Gdzie nie jest przestrzegane moje prawo, tam mnie nie ma. Powtarzam jeszcze raz. Nie wystarczy tylko mnie tak kochać. Panie, słowa, deklaracja, uniesienia, to znamy to z naszego życia. Trzeba zachowywać moje przykazania, aby mieć miłość prawdziwą. To czyny świadczą o uczuciach. Przepiękne, mocne zdanie Pana.
Nie tylko wtedy, kiedy jest się zakochanym, czy komuś wdzięcznym, czy uzależnionym z takich czy nie innych pobudek materialnych czy organizacyjnych. Z powodu tej miłości będę prosił Ojca i On da wam innego pocieszyciela, aby pozostał z wami na zawsze. Kogoś, nad kim szatan i świat nie mogą się znęcać. Ducha prawdy, którego świat nie potrafi przyjąć i nie potrafi zranić, gdyż go nie widzi i nie zna. Będzie z niego drwić, ale on jest tak niedosięgły, że urąganie nie mogło go będzie miało zranić. A nadzwyczaj miłosierny ponad wszelką miarę pozostanie zawsze z tym, który go kocha, choćby był ubogi i słaby. Będziemy mieli dane w darze na pielgrzymkę częstochowską, moi drodzy, dziewiątą drogę krzyżową z Duchem Świętym. On jest lekarstwem na wiele naszej kwestii. Wy go poznacie, bo już przebywa w was, wkrótce będzie was. Ale pozostaje was sierotami, już wam powiedziałem, powrócę do was. Ale przyjdę do was, nim nastanie godzina przybycia i wzięcia was z mojego królestwa. Przyjdę do was. Wkrótce świat już mnie ujrzy, ale wy mnie widzicie i zobaczycie mnie, bo ja żyję i wy żyjecie. Bo ja będę żył i wy także będziecie żyli. W tym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu moim, a wy we mnie, a ja w was. Za 52 dni apostołowie poznają to, co Pan Jezus teraz mówił. O innych rzeczach z tajemnicy odkupienia i z dalszego spotkania w wieczerniku będę wam już za równy rok mówił podczas pierwszego kazania pasyjnego, jeśli Bóg sprawi, że dożyje, a następnie podczas 14 dni przed Wielkanocą będę zgryzał ten wielki dar, jaki otrzymaliśmy od Pana Boga w tej kompilacji wielu mistyków na temat 24 godziny. A teraz wam wszystkim mówię Amen.
Zapłać.